Cześć! Skoro już testujemy klasę A, to sprawdźmy, ile kosztować będzie O C kupione za pośrednictwem porównywarki ubezpieczeń Mubi kropka p l. Oczywiście ze zwrotem stu pięćdziesięciu złotych na konto. Tutaj wprowadzamy dane, dostajemy listę ofert. Zwróćcie uwagę na trzykrotny rozrzut cenowy. Na jednym biegunie niecałych pięćset złotych, na drugim ponad tysiąc pięćset. Widzimy tą różnicę dzięki porównywarce. W praktyce, jeśli wybierzesz najtańszą opcję, to zapłacisz jeszcze mniej, no bo przypominam, Mubi zwróci Ci sto pięćdziesiąt złotych w ramach cashback. Link do porównywarki znajdziesz w opisie do tego filmu. Zapraszam i przypominam, stay home albo też stay motorhome. sto osiemdziesiąt koni z pojemności kartonu mleka? Przecież to się rozleci, przecież to nie wytrzyma nawet roku. Każdy widział takie komentarze, kiedy klasa A w wersji czterdzieści pięć A M G wjeżdżała na rynek z dwulitrowym silnikiem o mocy trzystu sześćdziesięciu koni. Każdy widział takie komentarze, a teraz autorzy tych komentarzy powinni zobaczyć ten film. Zapraszam na test Mercedesa A-klasy A czterdzieści pięć A M G z pojemności dwóch litrów wyciąga właśnie trzysta sześćdziesiąt koni od pięciu lat.
Szukałem kompromisu między tym, co może dać samochód sportowy, a jednocześnie myśląc o względach rodzinnych. I wydaje mi się, że tutaj to znalazłem. Samochód zarówno potrafi dać dużo frajdy, ale jednocześnie spełnia swoje najważniejsze funkcje, czyli zawiezie całą rodzinę wszędzie tam, gdzie chcemy. dwa tysiące piętnasty rok, trzysta sześćdziesiąt koni i tylko dwa litry. Mercedes trzeciej generacji. Pierwsza generacja słabo udana. Minivan, co to było? Trudno powiedzieć. Druga generacja też słabo. Dlatego ktoś musiał dobrze pomyśleć, żeby wypuścić trzecią generację i oto ona. Nazywam się Maciek, zapraszam do mojego samochodu. Samochód ze mną jest od około dwóch lat. W tym czasie przejechał około dziesięć tysięcy. Służy mi jako drugi samochód, na, głównie na wyjazdy weekendowe. Ale daje naprawdę dużo frajdy i czeka się na ten weekend, kiedy można usiąść za, za kierownicę i pojechać. Dlaczego ten model? Co mnie skusiło i co spowodowało, że, że go kupiłem? Zawsze lubiłem samochody szybkie, e, troszkę inne niż takie standardowe, które jeżdżą po naszych ulicach. E, zawsze lubiłem coupé i zawsze powiedziałem, zawsze mówiłem, że będę miał coupé i to się nie zmieni.
Akurat się zmieniło. Tym modelem zmieniły się moje przekonania i cały światopogląd. Dlaczego tak się stało? No cóż, rodzina się powiększyła i trzydrzwiowy samochód to nie był dobry wybór dla kogoś, kto musi dawać małe dziecko z tyłu samochodu. Dlatego wybór padł na coś większego, pięciodrzwiowego. No ale jak szaleć, to szaleć. Żeby miało moc, żeby się wyróżniało i tak oto wybór padł na Mercedesa. A jak Mercedes? To dla mnie najmniejszy. A jak najmniejszy, no to musi być mocny. I tak akurat ten znaczek A M G pojawił się na moim samochodzie. Tak samochód wyprodukowała fabryka Mercedesa. To nie jest żaden tuning, to są dodatki, które można było wybrać do tego samochodu. Matowy lakier, pakiet aerodynamiczny, bardzo duże tarcze, trzydzieści pięć centymetrów, tarcze nawiercane z przodu i z tyłu. Dają nam pewność, że zawsze wszystko będzie w porządku. Pakiet zawieszenia A M G, pakiet Night i co najlepsze, wydech. Wydech A M G Performance, który robi robotę. Nie kupić go do tego samochodu to naprawdę byłby duży błąd. Nie mówiłem Wam jeszcze o przebiegu i to specjalnie, dlatego że sceptycy twierdzili, że ten samochód nie przejedzie więcej niż kilkanaście tysięcy kilometrów. Tymczasem ponad dziewięćdziesiąt tysięcy i ten samochód dalej jeździ bezproblemowo. Nigdy się nie zepsuł, nigdy nie zawiódł i wszystko jest w porządku. Ten silnik, podobnie jak wszystkie ze stajni A M G, złożony jest przez jednego człowieka. Tutaj jest jego podpis. To sprawia, że ten silnik jest wyjątkowy i to nie jest przypadkowy silnik. Pod nim ktoś się podpisał, to musi być solidne. Mając taki silnik, musimy pamiętać o tym, aby serwisować go na bieżąco. Ja to robię co roku, ponieważ, e, przejeżdżam mało kilometrów, dlatego staram się, aby olej był zawsze wymieniony co roku. Dzięki temu, że dbam o ten samochód, przejechał ponad dziewięćdziesiąt tysięcy i nie ma z nim żadnego problemu. Jeśli chodzi o spalanie, to jest, e, bardzo przyjemne, tak bym to nazwał. Samochód, e, słu-, może służyć za, zarówno jak i do codziennej jazdy do pracy z dziećmi, e, z żoną na zakupy, jak i do dłuższych wypraw. Dzięki temu średnie spalanie tego samochodu oscyluje w granicach dziesięciu litrów na sto kilometrów.
Wsiadamy do środka i nie widzimy ekranów. <laughs> Pięć lat temu zupełnie inna metoda, zupełnie inne spojrzenie na to, jak to powinno być z tymi ekranami i jak Ci się podoba teraz?
To, co masz teraz, czy to, co jest w salonach?
Z jednej strony kusi to, co jest w salonach.
Mm. Hej Mercedes i te sprawy.
Kusi, bo to je hej Mercedes, tak, i peł-, pełne multimedialne, e, ekrany. To jest, e, to kusi, tak? Dla, dla kogoś, kto lubi nowinki techniczne, to jest coś, coś ciekawego. Natomiast czy to jest dobry kierunek? Fani motoryzacji,
Wiedzą swoje.
<laughs> każdy ma swoje zdanie.
<laughs> Tak. Widać, że projektanci tutaj starali się stworzyć klimat, który, który będzie nawiązywał do sportu, osiągów i, i, i drogiego sportowego wnętrza. To jest oczywiście tworzywo, ale w sumie na takiej powierzchni tyle karbonu, nawet jeśli to jest plastikowy karbon, to <laughs> wciąż wygląda to całkiem nieźle, ale wyżej mamy już takie typowe dla, dla A-klasy parapet, całkiem nieźle też wykończony, z odpowiednimi przeszyciami. Zresztą te przeszycia i, i paski czerwone również pojawiają się tu i na fotelach, bardzo sportowych i bardzo takich kubełkowych, głębokich, widać, że przygotowane na zakręty, jak również tutaj na nawiewach, więc fajne, kontrastowe wnętrze. Jak to się sprawdza na dłuższym dystansie? Czy masz do niego jakieś uwagi?
Absolutnie nie mam uwag do, e, do jazdy na długim dystansie, jak i na krótkim. Komfortowe bardzo siedzenia pozwalają po pierwsze na dobre trzymanie, e, świetna pozycja za kierownicą, e, bardzo fajna kierownica, też, e, ona tutaj jest delikatnie, e, ścięta, mhm. zarówno na górze, jak i, jak i na dole. E, faktycznie ktoś może powiedzieć, że tutaj brakuje tego czegoś, co powin-, powinno dawać A M G. Mm, Jest, ktoś może powiedzieć, że jest za mało krzykliwe, ale jeśli o mnie chodzi, to właśnie jest bardzo wyważone. Nie ma tutaj przesytu, e, ale są delikatne akcenty, które świadczą o tym, że jednak siedzimy w czymś bardziej wyjątkowym niż podstawowa klasa.
Dobrze, zdecydowanie na zewnątrz to jest bardziej A M G, a potem A-klasa, natomiast tutaj w środku jest bardziej A-klasa, a dopiero później widzimy akcenty A M G, ale tak jak mówisz, tu kolejność może i robi różnicę, ale, ale jest to wciąż samochód, w którym rozpoznasz te sportowe akcenty i to może Ci w zupełności wystarczać. Ja muszę oczywiście pomacać tu i ówdzie, tak jak ustaliliśmy, ten karbon jest miękki, więc to jest plastik. E, tutaj wyżej ten parapet już nie jest może miękki, ale to wciąż jest fajne tworzywo, nie wiem, czy nawet nie skóra.
To może być skóra.
To może być skóra, więc to też zaliczamy jako fantastyczne wykończenie. Na drzwiach również tworzywa są miękkie i dopiero na dobrą sprawę od mniej więcej tego poziomu zaczynają się twarde tworzywa, więc można by powiedzieć, ok, A-klasa, jeden z najmniejszych Mercedesów, nie musi być aż tak e, wyjątkowo wykończony. Tymczasem przynajmniej wersja A M G robi naprawdę dobro, dobre wrażenie.
Główna różnica, jaką tutaj widzimy, to jest właśnie dźwignia zmiany biegów. A ona jest tutaj dedykowana dla A M G. Fotele Performance to chyba najdroższy dodatek do tego samochodu. trzynaście tysięcy trzeba było dać Mercedesowi za to, aby mieć takie, takie, takie fotele. Czy warto? Uważam, że warto. Świetne trzymanie, możliwość pompowania tutaj boczków, dostosowania na różne sposoby. Dobry wybór.
Muszę powiedzieć, Maćku, że mnie zdziwiłeś, mówiąc, że kupowałeś A-klasę jako samochód rodzinny, kierując się tylko tym, że ma dodatkową parę drzwi, więc wsiadając do wnętrza i robiąc test dwumetrowca, mam takie nastawienie, że znajdę tutaj mnóstwo miejsca wszędzie. Tymczasem, no okej, dla dwumetrowca sytuacja wygląda tak, fotel obniżony jest już maksymalnie, ja siedzę dosłownie z głową pod sufitce i patrząc przez siebie widzę dokładnie granicę, gdzie się kończy górna, górna krawędź przedniej szyby, więc um, musiałbym się mocno zgarbić, żeby widzieć cokolwiek więcej. Kierownica też jest odrobinę za bardzo na kolanach, chociaż myślę, że daje możliwości prowadzenia bez kolizji, a mimo wszystko wolałbym ją mieć nieco wyżej, ale trzeba przyznać, że fotel ma mnóstwo regulacji, można tutaj również regulować boczki i siedziska, i oparcia. Mamy też odcinek lędźwiowy, jak również, jak to w Mercedesie, tutaj na drzwiach wszelkie pozostałe elektryczne regulacje. Generalnie miejsce zgodnie ze sztuką jak najbardziej zająłem. Jedyne co, no to miejsce nad głową, został mi tutaj może jeden palec wolnej przestrzeni, ale generalnie mam poczucie, że siedzę za wysoko. A z tyłu niezłe zaskoczenie, bo nad głową jest mniej miejsca. Rzeczywiście ja nie mogę się do końca wyprostować, chociaż lekko zgarbiony mógłbym tu spędzić pewnie z godzinkę bez zbędnego narzekania. Natomiast zdziwiło mnie to, ile miejsca jest na kolana. Właściwie to ja się tutaj mieszczę. Co więcej, pod fotelem kierowcy, który, przypomnę, był obniżony maksymalnie, jest jeszcze całkiem sporo miejsca, żeby tutaj wjechać zimowymi nawet butami i wciąż czuć się komfortowo. Więc od tej strony, właśnie tej bardziej rodzinnej, ten samochód mnie zaskoczył. Jednak najbardziej rodzinny aspekt tego samochodu prawdopodobnie będzie nie tyle na tylnej kanapie, co w bagażniku, bo bagażnik w wersji dziecko musi poradzić sobie nie tylko z walizką czy przysłowiową torbą na zakupy, ale też z wózkiem, a nawet gondolą.
Dokładnie.
I jak?
Ten samochód świetnie sobie, <laughs> sobie radzi z, z posiadaniem małego dziecka. Czy z posiadaniem dwóch małych dzieci? Już nie byłbym tego taki pewien. Natomiast tutaj spokojnie można schować wózek, gondolę i jeszcze dopchać parę małych rzeczy. Miejsce na pieluchy na pewno zostanie. Bagażnik ma pojemność trzysta czterdzieści jeden litrów, a po złożeniu ponad tysiąc sto pięćdziesiąt. E, oprócz tego, że mamy tutaj dostępną przestrzeń bagażową, mamy także schowki różnego rodzaju po lewej I po prawej stronie
Widzę też haczyki.
jest też kilka haczyków, dzięki którym można przymocować różne rzeczy tak, aby nie goniły nam po bagażniku. No i mamy dzieloną kanapę. Dzielona kanapa e, dwa na trzy. Łatwo się ją składa. No dobrze, ale wspominaliśmy, że może to być samochód rodzinny. Zobaczmy w takim razie, ile miejsca ma dziecko. Jak widać, dziecko ma tutaj całkiem sporo miejsca, a widzimy także, że fotel jest odsunięty do tyłu. No bo kto jak kto, ale Zachar musi sobie zawsze odsunąć fotel do samego tyłu.
Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie. To brzmi tak na zawołanie, no nie? I kiedy nie chcę, to aż tak bardzo głośny nie jest. Teraz na przykład nie buczy jakoś nadmiernie, czyli się cały czas zastanawiam, dlaczego wybrałeś tak ostrą, sportową wersję, wiedząc, czy kupujesz to auto dosłownie pod rodzinę już z dzieckiem.
Tak.
Czy to dziecko będzie spało <laughs> w tym samochodzie, czy, czy, czy nie będzie za głośno, czy nie będzie za twardo. Może przyzwyczajony byłeś po prostu do takich szybkich samochodów, czym jeździłeś wcześniej?
Dokładnie wcześniej samochód, mój samochód to Renault Megane R S w wersji Red Bull osiem.
Mhm. Nie było ich za dużo, nie?
Trzeba przyznać, że nie było ich za dużo, tak? W Polsce sprzedane tylko kilkanaście, kilkanaście sztuk, a w ogóle wypuszczone chyba pięćset. No i trzeba przyznać, że tamten samochód był bardzo sztywny. Bardzo sztywny i
No, ja też pamiętam, Meganka w każdej bardziej sportowej wersji robi się tak nieznośnie twarda, a tutaj przejeżdżamy przez te kolejne jakieś takie studzienki. No nie jest to oczywiście poduszkowiec, ale dramatu nie ma.
nie ma dramatu. Nie ma dramatu, jest w porównaniu do tych samochodów, którymi jeździłem wcześniej, jest nawet przyjemnie, komfortowo.
Mhm.
A cóż, samochód to, że ma swoją moc i on może troszkę zaszaleć, to on musi mieć twardsze zawieszenie, ale wydaje mi się, że jest bardzo dobrze zestrojone w tym samochodzie.
Są tu jakieś tryby jazdy, czy coś w tym stylu?
Tak, mamy komfort, mamy sport, mamy manual tutaj.
Gdzie, gdzie to się przyłącza? A tutaj, a, a to jest skrzynia biegów tylko.
Tak, tak, no właśnie.
Czyli...
Tutaj brakuje troszeczkę tego, co wprowadzono w następnej wersji poliftingowej, a mianowicie Możliwości kustomizacji tak naprawdę w tym trybie, w którym jeździ-, jedziemy teraz, czyli komfortowy. Samochód jest ospały, skrzynia reaguje sobie dość wolno, nic się ciekawego nie dzieje, wydech jest w miarę cichy i komfortowy.
Mhm.
Natomiast kiedy włączymy tryb sport, charakterystyka wydechu od razu się zmieni, silnik wejdzie na wyższe obroty, biegi zaczną zdecydowanie szybciej.
Mhm.
Tak, i już będziemy za chwilę słyszeli.
Mhm. Ale twardość zawieszenia się nie zmienia. Czy...
Prawdopodobnie się nie zmienia, tak, nie ma tutaj, chyba że jest coś, o czym nie wiem.
No właśnie. No, znaczy za mało przejechałem w tym, w tym trybie sport, żeby...
Tak.
Okej. Czasem strzeli, czasem warknie e, i w trybie sportowym rzeczywiście robi się tutaj głośniej, ale e, muszę przyznać, że w odróżnieniu od e, choćby tej rzeczonej Meganki, ten samochód naprawdę tą swoją komfortową twarz ma taką, no prawie że rodzinną.
Prawie że rodzinną, tak.
Tak. E,
Taki trochę łobuz.
Taki trochę łobuz, ale dzisiaj grzeczny.
Ale ustatkowany, tak. <laughs> W wersji po liftingu, oprócz tego, że dostał więcej mocy, poprawiono pracę skrzyni.
<laughs>
Jest szybsza, szybciej reaguje na, na zmianę. I no i co? I tam chyba nawet niecałe pół sekundy do setki zyskał ten samochód, tak więc
Bo skrzynia biegów tutaj była taką piętą achillesową, można by powiedzieć.
tak, zdecydowanie.
Była, no jest w tej wersji właśnie. Tylko no, póki co nie mieliśmy okazji jakoś tak ekstra przyspieszyć, żeby to poczuć. Zresztą trzeba było to sprawdzać. Aha, delikatne, ale to powiedzmy, że mokre asfalty dosyć zimno, ale już nas delikatnie zaczęło, zaczęło znosić.
Tak, już, już było coś czuć.
Tutaj trzeba zawsze uwzględnić tą specyfikę zimowych opon i brudnej drogi, bo tutaj widzę, że jakiś remont w okolicy. Oho, ho! Ależ to potrafi strzelić.
Tak.
Bosko, często jeździsz na prawym fotelu?
Nigdy. <laughs> Nigdy. <laughs>
Właśnie widziałem przez chwilę twoją minę. Się zastanawiałem, czy to jest takie nowe doświadczenie.
Tak, to jest nowe doświadczenie, tak, zdecydowanie. <laughs>
No ale ostatnio widziałem w komentarzach, że jeździliśmy szybką B M ką pięćset piętnaście koni i nie, nie było ani jednego mocniejszego dociśnięcia. Więc pomyślałem, okej, okej, może, może, może raz czy dwa warto coś zrobić.
Możemy podociskać dzisiaj.
To akurat podwójne ciągłe, nie poszalejemy, więc możemy zrobić trochę więcej miejsca przed nami i zrobić jeszcze jedno przyspieszenie, bo to jest brzmienie, którego warto posłuchać.
Fantastycznie to brzmi. To nie jest taki popcorn, tylko to są eksplozje.
Nie. Tak, tutaj strzela. Postarali się, jeśli chodzi o ten wydech.
Jak to wypada na tle pozostałych twoich szybkich samochodów? Yy, najlepszy, lepszy, taki sobie bywało lepiej?
Z dotychczasowych, które miałem, zdecydowanie najlepiej. Wiadomo, że to jest dwulitrówka i wydaje mi się, że to, co wyciągnęli z tej dwulitrówki, to i tak jest świetny efekt. Nie jest to V sześć, nie jest to V osiem, które w Mercedesach A M G brzmi po prostu, no, aż ryczy, tak? A to po prostu sobie tak strzela.
E, szczerze mówiąc, e, teraz jechaliśmy na, a powiedzmy, że na łopatkach możemy to ustawić. No rzeczywiście, na etapie zabawy łopatkami widać, że szybkość zmian biegów jest cywilna bardzo mocno, a jesteśmy w trybie sport, tak, niestety.
Skrzynia jest cywilna, nawet w trybie sport, tak.
Natomiast, natomiast w trybie automatycznym wydaje mi się, że wydaje mi się, że jak jedziemy teraz na czwórce, delikatnie podbiję, nie, delikatnie podbiję, o, zredukowała na trójkę. Da się z nią dogadać i wcześniej, nawet bez użycia łopatek, już posterować właściwym biegiem, żeby na moment, kiedy ta moc jest potrzebna, być na tym właściwym biegu i w zasadzie bez łopatek też jest to możliwe.
Tak. Owszem, tak, ale jednak
Ale to pewnie po jakimś czasie dopiero się wkręcasz i przyzwyczajasz do tego, co tam się dzieje.
lubię używać łopatek. Tak szczerze mówiąc, bo
Są bardzo mocno pod ręką. No można tego słuchać i słuchać. No.
tak, to, to hipnotyzuje, tak. I to jest odpowiedź, to jest twoja od-, odpowiedź na twoje pytanie, dlaczego ten samochód może być zarówno cywilny, do wożenia rodziny, jak i do, do spowodowania takiej frajdy dla entuzjasty motoryzacji.
Dokładnie. Znaczy, po jeździe testowej rzeczywiście jestem przekonany, że wybór samochodu, który ma dwie twarze, taką bardzo rodzinną i e, jednocześnie sportową, e, to rzeczywiście A-klasa potrafi być taka. Natomiast kwestia gabarytów, no to każdy decyduje sam, ile tak naprawdę miejsca potrzebuje. Zakładam, że przeliczyłeś, przemierzyłeś, przekalkulowałeś i jest tak, jak chcesz. Więc możemy się umówić, że jest to samochód rodzinny na twoje potrzeby i tego się trzymajmy.
Tak, i tak. <laughs> Tego się trzymajmy.
Zrobimy jeszcze test łosia.
Zróbmy.
Zobaczymy na szerszym odcinku, jak to się będzie trzymało, bo jeśli nastawy zawieszenia nie zmieniają się wraz ze zmianą trybu jazdy, to oznacza, że ktoś musiał poszukać jakiegoś złotego środka, kompromisu i czegoś, co poradzi sobie i w takim trybie jazdy, i w bardziej komfortowym, i w bardziej sportowym. A to z kolei oznacza, że ten kompromis może w teście łosia nam pięknie wyjść, ale to się zaraz okaże.
Gdzieś tutaj, o, tutaj będzie zaraz po prawej stronie parking, więc zrobimy tak. No to tak, trzymamy pięćdziesiątkę. Opony się strasznie uśliznęły i szczerze mówiąc ten samochód nie wykonał tej pełnej pracy i pełnego manewru, ponieważ e, kierownica wykręciła koła na tyle mocno, na ile chciałem, <laughs> natomiast niestety samochód i tak płużył i jechał dalej na wprost. I to nie jest fajne. Spróbujemy jeszcze raz. Tutaj jest kawałek. No. Chyba opony to jest zdecydowanie najsłabsze ogniwo w tym samochodzie na tego typu manewry, bo widać, widać, że się uślizgują.
Być może mamy,
No okej, zimówki możemy wybaczyć, a może nawet i musimy.
mamy zimówki, mamy mokro.
Tak. To są też lata w produkcji, w których obroty nie były blokowane do, do maksymalnie czterech, tylko można dokręcić do czerwonego pola i posłuchać, jak to brzmi. Bardzo pewny start na cztery łapy, to jest też fantastyczna rzecz, bo nie mówiliśmy jeszcze o tym, natomiast, natomiast wszystko to, co mówiłem o braku trakcji przy bardzo mocnych szarpnięciach, jak, jak koła są na wprost i dajemy pełny gaz, to samochód startuje, jakby był idealnie przyklejony do asfaltu.
Nie mówiliśmy chyba o tym.
Maćku, z tego całego filmu wyłania się obraz, że oto przed Wami idealny samochód. Kiedy trzeba cichy, kiedy trzeba głośny, kiedy trzeba spokojny, kiedy trzeba bardzo ostry. Mimo niewielkiej pojemności pod maską dwóch kartonów mleka, jednak dostatecznie mocny i, i szybki. Pomimo kompaktowych rozmiarów nadwozia, czyli łatwość parkowania w mieście, jednak bardzo przestronny, bo mieści się cała rodzina i wózek. No same zalety. Ideał. Czego mu brakuje do ideału? Bo każdemu autu czegoś brakuje.
Każdemu autu czegoś brakuje do ideału, to e, mówiliśmy o tym. Owszem, ma wiele zalet. Daje frajdę, e, jednocześnie bywa i ostry, i komfortowy. Natomiast e, są niuanse, które na przykład dla kogoś, kto liczy tylko na sportowe emocje, może, może go denerwować. Ospała nieco skrzynia, e, to, że nie ma ręcznego zwykłego, tylko taki przyciskowy.
Mhm.
Nie ma opcji driftu, tak więc są i plusy, i minusy. Na pewno z największych minusów to jest ta skrzynia, delikatnie ospała, a tak, cóż można powiedzieć, hot hatch, Bardzo fajny dla i rodziny, i już takich tatusiów, którzy kiedyś szaleli, a teraz się muszą ustatkować.
<laughs> Ale wciąż nadal chcą szaleć. Dobrze, no to wygląda na to, że wszystkie te minusy i niuanse udało nam się też wychwycić podczas jazdy testowej. O tym na dobrą sprawę rozmawialiśmy, więc myślę, że ta prezentacja odsłoniła Wam ten samochód z każdej strony. Maćku, dziękuję bardzo za przyjazd i zaprezentowanie samochodu. Dalszej bezawaryjnej jazdy, bezpiecznej, szybkiej. <laughs> Tak. A dla Was, drodzy widzowie, podziękowanie za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!